Cześć, z tej strony Sebastian i witam Was na kolejnej wycieczce. Dzisiaj jestem w Złotym Stoku w Górach Złotych i ruszam na Jawornik Wielki oraz Borówkową Górę. Przed nami około dwadzieścia cztery kilometry marszu, także zostańcie ze mną, zapraszam. Witam Was, kochani, na kolejnej wycieczce. Dzisiaj przed nami Góry Złote, przepiękne pasmo w Sudetach, kryjące wiele ciekawych atrakcji. A startuję dzisiaj ze Złotego Stoku, miejsca, gdzie niegdyś wydobywano złoto w tutejszych kopalniach złota. Przed nami dzisiaj dwadzieścia cztery kilometry marszu. Podejdziemy sobie głównym szlakiem sudeckim na Jawornik Wielki, fajny szczyt widokowy z wieżą widokową. Pooglądamy sobie dzisiaj przepiękne panoramy, a później ruszymy sobie na czeską stronę, na Borówkową Górę. Tam czeka na nas kolejna wieża widokowa. I spróbujemy też dzisiaj zwiedzić wspaniałą kopalnię złota w Złotym Stoku. Także sporo dzisiaj atrakcji przed nami. Będzie się dzisiaj naprawdę sporo działo. A cały dzisiejszy marsz rozpoczynam właśnie tuż przy kopalni złota w Złotym Stoku na Skalisku. Tutaj mamy duży parking samochodowy, na którym zostawiłem samochód. I tutaj właśnie rozpoczyna się nasza wycieczka. Ruszamy na Jawornik Wielki szlakiem czerwonym. Szlakiem czerwonym, głównym szlakiem sudeckim, który już raz tutaj pokonywałem. Świetna trasa na spacer, świetna trasa na rodzinny wypad w Góry Złote. Podejście na Jawornik Wielki początkowo jest w miarę łagodne, później będzie troszeczkę bardziej stromo, ale to nie jest nic, z czym moglibyście sobie tutaj nie poradzić. Przed nami pierwsze kilometry czerwonego szlaku, który zaprowadzi nas prosto na Jawornik Wielki i tutaj od razu zaczynają nam się ciekawe atrakcje Gór Złotych. I od razu mamy na dzień dobry złotą ścieżkę, sztolnię książęcą. Tutaj w zboczu Góry Krzyżowej zostały ślady po kilkudziesięciu szybach starych kopalni, które istniały tutaj już od trzynastego wieku. I mamy tutaj właśnie wejście do jednego z takich szybów. Tutaj właśnie wydobywano niegdyś złoto. Kiedyś tutaj właśnie było przejście do szybu. Zobaczymy, czy uda nam się to w jakikolwiek sposób oświetlić. No ciężko, ciężko tam coś zobaczyć. Szyb zamknięty, wejść się nie da. No ale takich smaczków dzisiaj na trasie będziemy mieli tutaj sporo. Jak na razie podejście na Jawornik Wielki bardzo przyjemne, a wchodzimy dzisiaj ze Złotego Stoku na wysokość osiemset siedemdziesiąt dwa metry nad poziomem morza.
Bo właśnie tyle ma szczyt Jawornika Wielkiego. A następnie z Jawornika po zwiedzaniu wieży widokowej ruszymy na Borówkową Górę. Ona ma już osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć metrów nad poziomem morza i tam jest kolejna wieża widokowa, która mam nadzieję będzie otwarta i z której podobno są wspaniałe, wspaniałe widoki. A w drodze na Jawornik Wielki mam dla Was jeszcze jedną niespodziankę. Zobaczcie, mamy tutaj trasy do zjazdu rowerem M T B, Single Track dla Sensi, pętla Złoty Stok jedenaście przecinek dwa kilometra. Także jeżeli lubicie szaleć w górach na rowerach, tutaj macie ku temu świetną okazję. Mnóstwo tras do zjazdów rowerem, po prostu można się tutaj wyszaleć jak nigdzie. Tutaj jeszcze troszeczkę widać właśnie te skutki powodzi, która przechodziła tutaj na Dolnym Śląsku. Jak widzicie, zniszczenia są spore tych szlaków, no ale da się tutaj przejść bez większych problemów. No ale jeszcze trochę czasu upłynie, zanim to wszystko zostanie tutaj uprzątnięte. No wygląda to nie najlepiej, ale najwięcej ucierpiały właśnie miasta takie jak Lądek Zdrój czy Nysa. Tutaj te zniszczenia były dużo, dużo poważniejsze. Mamy pierwszy punkt przystankowy, przełęcz pod Trzeboniem, sześćset siedemdziesiąt dziewięć metrów nad poziomem morza. Zaraz wam pokażę, gdzie będziemy szli na Jawornik Wielki, ale najpierw wchodzimy tutaj pod wiatkę biwakową i robimy sobie przerwę, przerwę na drugie śniadanie. Zobaczmy, co my tutaj mamy. Ładna, duża wiatka turystyczna, jest krąg ogniskowy, więc jest gdzie przyjść, upiec sobie kiełbaskę. No, ogrodzony teren, fajnie, fajnie. No i mamy punkt biwakowy, mamy punkt odpoczynkowy. Także co, rozkładamy się. Czas na drugie śniadanie. Tak wygląda mój zestaw na cały dzień marszu, tak wygląda mój prowiant. Jak widzicie, sporo cukru, sporo kalorii. No, jest tutaj myślę około dwóch i pół, trzech tysiąca. Standardowo trzy kanapeczki zawsze zabieram ze sobą, wędlinka i troszeczkę zieleninki. Trzy takie kanapeczki wjeżdżają, zapasowo kabanosiki, oczywiście jakiś cukier, żelki, dwa batony. No i energetyk taki na krytyczny moment. Praktycznie ten wędruje ze mną już bardzo długi czas. A tutaj mam, mam dla Was jeszcze taką małą wskazóweczkę. Całe moje śniadanko trzymam właśnie w takiej wodoodpornej torbie. Jak udaje się na biwak, można taką torbę powiesić na drzewie. Nic nie przemoknie, zwierzątka się do tego nie dobiorą. No to co, pakujemy się, a przed nami dalsza część marszu, przed nami zdobywanie Jawornika Wielkiego.
We've been living in sin so long, all the feels are gone. Fella stopped me on the street last night, said everything's alright. Roller coaster, make it through the day up right. It seems your meal ticket is gone, but life goes on.
I could never imagine something better. Yeah, right. Now you're cooking on high heat in the middle of the street.
No i dobra, jesteśmy już prawie na Jaworniku Wielkim, mamy oznaczenia głównego szlaku sudeckiego i będziemy uderzać tutaj w stronę Orłowca trzydzieści minut, ale nie będzie to oczywiście marsz do Orłowca. Tutaj na końcu tego podejścia mamy odbicie na szlak żółty, którym podchodzi się już bezpośrednio na wieżę widokową. Tutaj mamy bardziej już gęsty las i ostatnie podejście powinno być już troszeczkę mniej strome. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Szczyt tutaj Jawornika Wielkiego jest pokryty gęstym lasem, więc ta wieża widokowa to jedyna opcja, żeby pooglądać stąd jakieś fajne widoki. Jawornik Wielki, osiemset siedemdziesiąt dwa metry nad poziomem morza. Mamy drogowskaz na platformę widokową na Jaworniku Wielkim, więc wbijamy tam w te krzaczory. Tutaj właśnie mamy odbicie na szlak żółty, podejściowy na platformę widokową. Jest, kochani, jest wieża widokowa na Jaworniku Wielkim. Rzeczywiście trzy minuty od czerwonego szlaku turystycznego. Mamy dwie platformy widokowe, niższą i wyższą. Nie jest to jakaś super wysoka wieża, ale wejdziemy, zobaczymy, jakie tutaj na nas czekają widoki. No i co? Z dolnego tarasu widokowego? No, całkiem, całkiem. Coś tam widać. Myślę, że wejdziemy sobie wyżej. Tutaj mamy schodki, wbijemy na górę, tam pooglądamy. Myślę, dużo, dużo więcej. No i popatrzcie na to, tutaj jest dużo, dużo lepiej. Co my tu mamy? Mamy tutaj, kochani, równinę paczkowską. Równinę paczkowską widać Zalew Paczkowski. Zalew Otmuchowski jest gdzieś tam dalej z boku. Ledwo go widać między drzewami. Tutaj też mamy złoty stok na dole. Tutaj ta mieścinka. Tam będziemy mieli Zalew Paczkowski. Tutaj po prawej, przepraszam, po lewej nie pamiętam, co to jest za zalew. Możecie mi przypomnieć w komentarzu, jak wiecie. No widoki całkiem, całkiem. Widać nawet całą tą trasę, którą dzisiaj przeszliśmy do tej pory. Także no przyjemne miejsce. Naprawdę warto się wybrać, warto wpaść tutaj na spacerek. Mamy za nami siedem kilometrów, więc no trochę, trochę tego marszu tutaj jest. No i jak wam się, kochani, podobały widoki na Jaworniku Wielkim? Dla mnie bomba. Naprawdę wspaniałe miejsce na wycieczkę ze Złotego Stoku, ale to dzisiaj dopiero początek naszych atrakcji. Przed nami kolejny etap wycieczki. Ruszamy na szlak grzbietowy polsko-czeski na Borówkowym żółtym szlakiem, godzina czterdzieści pięć minut. Jest to kolejna wieża widokowa w Górach Złotych, którą warto odwiedzić. Zobaczymy, jak wygląda szlak grzbietowy, który biegnie po polsko-czeskiej granicy. Zobaczymy, czy będą tam jakieś fajne widoki, bo z Borówkowej na bank będą dzisiaj one super. Wieża widokowa dużo większa niż ta, troszeczkę dalej, ale myślę, że nie będzie to wielki problem, żeby się tam dzisiaj dostać. Łącznie mamy do przejścia dwadzieścia sześć kilometrów. siedem już za nami. Tutaj mamy to rozdroże, gdzie żeśmy zaczynali wchodzenie na Jawornik. Tutaj mamy dalej szlak główny sudecki i ten żółty szlak grzbietowy nam odbija tutaj w las. No to zobaczymy, zobaczymy. Coś czuję, że będzie to ciekawa przygoda. Szlak praktycznie chyba niechodzony.
Zobaczymy, zobaczymy, no jest grubo. Powiem wam, że będzie to wesoły, wesoły trekking dzisiaj po tych chaszczach. Przypomina się trochę drabina wałbrzyska. Połamane drzewa, przedzieranie się przez krzaki. No ale to jest to. To jest to. Więc no idziemy, idziemy, zobaczymy. Tutaj już jest troszeczkę lepiej. Ten szlak jest bardziej przetarty, mamy oznaczenia, więc idziemy w poprawnym kierunku. Mapa pokazuje, że tutaj mamy do pokonania dosyć strome zejście i później mamy takie strome, strome podejście i prawdopodobnie, z tego co widzę, udajemy się właśnie na ten szczyt tutaj, o, przed nami. Także kawałek jest, ale widać już, kochani, stąd wieżę widokową. No i mamy za sobą ten krótki odcinek szlaku łącznikowego. Mamy granicę polsko-czeską i mamy przełęcz Jawornicką, siedemset trzydzieści osiem metrów nad poziomem morza. Mamy szlak do Złotego Stoku zielony, który tutaj przychodzi. No i mamy nasz szlak na Borówkową godzinę dwadzieścia i będziemy właśnie teraz szli tym polsko-czeskim szlakiem granicznym. Czyli co, wchodzimy, strona polska, strona czeska. No to co? Ruszamy granicą, mamy słupki, mamy oznaczenia szlaku, mamy widoki. No tych widoków jakoś szczególnie na razie nie ma, ale to się powinno zmienić na Borówkowej. Mamy najniższy punkt na podejściu na Borówkową. Przełęcz Różaniec osiemset pięćdziesiąt trzy metry nad poziomem morza do Borówkowej szlakiem zielonym i jeszcze godzinka. Mamy też mały rejestr sytuacyjny, możemy sobie zobaczyć, jak to wszystko dzisiaj od rana wygląda. Ze Złotego Stoku tutaj na Jawornik Wielki. Teraz mamy to zejście tutaj na Przełęcz Różaniec już pokonane i przed nami podejście na Borówkową. Sporo jeszcze będzie się dzisiaj działo. No i mamy szlak widokowy szczytami pogranicza. Zobaczymy, czy rzeczywiście będzie on taki widokowy. A tutaj mam dla Was fajną informację. Okazuje się, że jestem na szlaku Via Czechia. Via Czechia, najdłuższy szlak pieszy, szlak czerwony, który przechodzi przez całe Czechy. Od wschodu do zachodu. Także jest aktualizacja szlaków długodystansowych. Już nie tylko polskie szlaki, ale też pokonuję już kawałek długodystansowego szlaku czeskiego. A wchodzimy teraz w Morawy Środkowe. Tak się nazywa ta część Czech, przy której położona jest Borówkowa. A szlak na razie o taki bardzo przyjemny. Mamy takie ala schodki zrobione z korzeni drzew, także idzie się po tym całkiem, całkiem przyjemnie. Zobaczcie, kochani, jakie mamy widoki na Jawornik Wielki. Tutaj z szlaku polsko-czeskiego granicznego na Borówkową. No jest naprawdę co pooglądać. Robi się coraz bardziej ciekawie. No, ja mam tutaj taką ścieżynkę jeszcze do celu cztery kilometry. Za nami już prawie cały polsko-czeski szlak graniczny. Zostaje nam ostatni kilometr marszu, zostaje nam ostatnie sto metrów przewyższenia do szczytu Borówkowej. No to co, pora zatem zobaczyć, jak ten szczyt wygląda. Pora zobaczyć, czy warto tutaj było dreptać przez ostatnie dwie godziny ze szczytu Jawornika Wielkiego. Zapraszam Was na zwiedzanie Borówkowej w Górach Złotych.
I jak Wam się podoba Borówkowa Góra i jej wieża widokowa? Widoki wspaniałe, fantastyczna panorama dzisiaj, świetna widoczność. Mamy teraz dziesięć minut przerwy, krótki odpoczynek na Borówkowej Górze. Trzeba nabrać trochę sił, bo przed nami jeszcze dzisiaj piętnaście kilometrów marszu. A tutaj na Borówkowej Górze jest kilka właśnie takich miejsc, żeby sobie przysiąść, żeby odpocząć, żeby zjeść sobie obiad na szlaku. Jest tutaj również sklepik, w których można płacić czeskimi koronami i złotówkami, ale tylko i wyłącznie gotówką. Jest herbatka, są ciepłe dania, można kupić magnesik, pamiątkowy medal. Są też pieczątki. Mam już wszystko dzisiaj powbijane z Borówkowej Góry. Przed nami jeszcze czeska strona Gór Złotych. Pora zostawić za nami Borówkową Górę, po czesku Borówkowa Hora, i wchodzimy na szlaki czeskie. Będziemy mieli szlak zejściowy, ruszamy do Białej Wody. Zrobimy sobie taką pętelkę, tam jeszcze powinien być jeden punkt widokowy. Do, do Białej Wody zejdziemy szlakiem zielonym. No i mamy już czeskie oznaczenia szlaków turystycznych, a ja uderzam tutaj na szlak zielony pod Reslowym Krzyżem i od razu widać na znaczkach, że jest to trasa do narciarstwa biegowego. No i wygląda to właśnie tak, więc kochani, zapowiada się naprawdę przyjemny spacerek w dół. Zobaczymy, co tutaj poodkrywamy, zobaczymy, jak się będzie tutaj maszerowało. Żegnamy fajną drogę i wchodzimy z powrotem w las i chyba dalej będziemy się poruszać szlakiem Via Czechia, bo znowu są czerwone oznaczenia na drzewach. Na początku było fajne podejście tą Vią Czechią, zobaczymy, jak tutaj to wygląda. Mam nadzieję, że jest to Via Czechia, jak nie, to po prostu mnie poprawcie w komentarzu. Mamy kolejne rozdroże pod Bilu Skałą, czyli pod Białą Skałą prawdopodobnie, siedemset trzydzieści jeden metrów nad poziomem morza i mamy tutaj rozdroże, które prowadzi albo na wysoki kamień, półtora kilometra prosto. No ale myślę, że następnym razem tutaj przyjdziemy. Jeżeli macie ochotę sobie tutaj przedłużyć wycieczkę, to jak najbardziej. Ja uderzam na Safarową Skałę, dwa kilometry szlakiem zielonym i ten właśnie szlak w tą stronę zaprowadzi mnie do miejscowości Biała Woda w Czechach.
z której będziemy zawracać do Złotego Stoku. No i taką, kochani, ścieżkę to powrotną, to ja rozumiem. Przed chwilą mieliśmy męczący szlak łącznikowy polsko-czeski, szlak graniczny. Było tam naprawdę co porobić nogami. A tutaj spacerek powrotny, czego chcieć więcej. Sama przyjemność po czeskiej stronie Gór Złotych. Idziemy szukać Safarowej Skały.
Já k nádraží svý nohy dovlíknul a zdálo se mi, že mám čas. Když strojvůdce za páku zatáhnul, že dál se pohnout dneska zas. Poslední vagon jsem stěží zahlídnul, koukám do prázdných kolejí, jak zvadlý kytky nádražní lucerny k zemi svý lampy sklánějí. Moře vlaků touhle štrechou jezdí, nemá cenu na cestu se ptát, na kolejích se rozsvítily hvězdy.
Můžeš si sednout a nikam nespěchat.
No i witam was, kochani, pod Safarową Skałą w Czechach, w Górach Złotych. Mamy podejście na punkt widokowy, dokładnie właśnie takimi oznaczeniami jest on oznaczony po stronie czeskiej, czyli podobnie jak u nas. A wchodzimy tam, tam na szczyt, tam ponoć będą fajne widoki. Mamy ścieżkę podejściową. No zobaczymy, zobaczymy, czy jest to warte wysiłku. No nie powiem, że jest trochę wspinaczka pod górę, trochę się trzeba będzie zmęczyć tutaj. No ale może warto. Się okaże, jak dojdziemy na górę. Bez wysiłku nie ma fajnych widoków. Popatrzcie na to, mamy super widok na Borówkową Górę. I tutaj dalszą kontynuację tego, tej ścieżki widokowej. Tutaj trzeba bardzo ostrożnie, bo jednak spaść stąd to jest słaba opcja. No ale mamy ścieżkę, jak się nie boicie ekspozycji, no to śmiało możecie tutaj wbijać. Jak macie lęk wysokości, no to będziecie mieli, myślę, lekko trudne chwile. No i mamy punkt widokowy numer dwa. Safarowa skała, pięćset pięćdziesiąt pięć metrów nad poziomem morza. No zobaczmy, jak to wygląda. Mamy kropeczkę wyznaczającą punkt. No i mamy taki oto widok. Co wy na to? Warto było się tu wspinać? Ja myślę, że jak najbardziej było warto. Polecam wam wybrać się na Safarową Skałkę. Troszeczkę inaczej, ale równie przyjemnie. Wchodzi to się łatwo, ale zejść to już tak, kochani, proste nie będzie. Zobaczcie, jaka stromizna. Co? Powoli, bardzo powoli, bardzo powoli tutaj tuptamy. Ja jeszcze z moim kolanem.
Średnio. Ach, czuję już ból powoli w tym kolanie, no ale damy radę, no powolutku, powolutku podetrzemy się kijkami i jakoś zejdziemy tam na dół, no bo jak się weszło, to trzeba i zejść. Ruszamy w dalszą drogę. Przed nami jeszcze sporo ciekawych atrakcji dzisiaj na trasie. Witam Was, kochani, w Białej Wodzie, Bílé Wody w Czechach, w Górach Złotych. Mamy punkt przystankowy, Sudecka Cesta. Mamy taką miejscóweczkę, gdzie można sobie usiąść i mamy też mapkę na ścieżkach bez granic, Jesenicko-Nyski region, Biała Woda. Jest mapka, można się trochę zorientować, gdzie jesteśmy. Za chwilkę wejdziemy sobie do Białej Wody, ale ja pokażę Wam tutaj, gdzie jesteśmy. Znajdźmy sobie najpierw, tutaj mamy Jawornik, Złoty Stok, tutaj będziemy. Czyli jesteśmy tu, w tym miejscu i będziemy szli do Złotego Stoku. I zobaczcie, jaką dzisiaj fajną pętelkę sobie tutaj zrobiliśmy. Tędy, tutaj poszliśmy na Borówkową Horę i tędy żeśmy zeszli sobie prosto do Białej Wody. Jesteśmy tutaj. No i tutaj gdzieś mamy przejście graniczne polsko-czeskie, które będziemy sobie wracać do Złotego Stoku. Jest miejsce parkingowe, jakbyście stąd chcieli startować na Borówkową Horę, Borówkową Górę. To świetna miejscowa. Ja robię jeszcze chwilę przerwy, bo muszę zregenerować trochę kalorii. No ale myślę, że jest miejscówka naprawdę super. Przerwa zaliczona i okazuje się, że w Białej Wodzie przebiega szlak Marianny Orańskiej. A za mną tutaj jest pałacyk myśliwski z tysiąc sześćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku, który obecnie jest przemianowany na zakład psychiatryczny tutaj w Białej Wodzie. Za pięćset metrów około mamy przejście graniczne polsko-czeskie i będziemy wracać już do Złotego Stoku. A w Złotym Stoku czekają na nas kolejne atrakcje. Pokażę Wam rynek miejski, fajna miejscóweczka na odpoczynek. No i przede wszystkim kopalnię złota w Złotym Stoku, główna atrakcja Polskich Gór Złotych. Warto zwiedzić, warto przyjechać, warto wejść do środka. Pokażę Wam, jak tam dotrzeć, pokażę Wam, jakie są ceny i pokażę Wam, co kryje się na miejscu. trzy, dwa, jeden i jesteśmy już z powrotem w Polsce. Uuu! Droga Marianny Orańskiej, turystyczna łącznikiem pogranicza. Więc witamy z powrotem w Polsce. Idziemy do Złotego Stoku. Mamy Złoty Stok, mamy ścieżkę historyczną, przyrodniczą śladami królewny Marianny Orańskiej. I mamy też pierwszą atrakcję, wapiennik w Złotym Stoku, który można zwiedzić, na który można wejść i który jest ciekawym rozpoczęciem tutaj zwiedzania atrakcji Złotego Stoku. Nas jednak interesuje główna atrakcja, kopalnia złota Złoty Stok, sześćset metrów, podziemna trasa turystyczna. Mamy drogowskaz, mamy kierunek marszu na kopalnię złota Złoty Stok. No nie da się tutaj pomylić praktycznie drogi. Trzy drogowskazy, które z głównej drogi prowadzą Was prosto do kopalni. No i do tego jeszcze na ścianie ogromny napis Kopalnia Złota w Złotym Stoku. Mamy główną drogę prowadzącą do kas biletowych. Tam właśnie zakupuje się bilety wstępu do kopalni. Trzeba zakupić tutaj Bilety osobno na każdą atrakcję. Oczywiście są też bilety łączone. No i mamy cennik atrakcji. Bilety łączone na zwiedzanie kopalni złota, średniowiecznej osady górnicze, sztolni ochrowej w bilecie złotym. W tym roku osiemdziesiąt osiem złotych, bilet normalny sześćdziesiąt osiem złotych, bilet ulgowy. Są jeszcze dodatkowe atrakcje, na które możecie wybrać się z waszymi dziećmi. Także do wyboru, do koloru, na pewno nie będziecie się tutaj nudzić. No to co, może przelećmy sobie przez wszystkie tutejsze atrakcje, zobaczmy, jak to wygląda troszeczkę w przyspieszonym tempie, żebyście mogli zdecydować, czy sami chcecie odwiedzić to wyjątkowe miejsce w Górach Złotych. Lecimy! No i jak wam się, kochani, podoba kopalnia złota w Złotym Stoku? Jak dla mnie bomba, super atrakcja tutaj w Sudetach, w Górach Złotych, którą koniecznie musicie zobaczyć podczas tej wycieczki. No, a ja wam jeszcze pokażę tutaj dwa dodatkowe miejsca, które były wymienione na tablicy, czyli sztolnię ochrową oraz osadę średniowieczną, która na pewno zainteresuje wasze dzieci. Tutaj mamy pierwszą, kochani, dodatkową atrakcję w kopalni złota w Złotym Stoku, czyli wejście do sztolni ochrowej. I tutaj, jeżeli będzie wam mało po dwóch i pół godzinach zwiedzania głównej sztolni kopalni w Złotym Stoku, to możecie tutaj przyjść i uzupełnić sobie całą wycieczkę. Sztolnia ochrowa ze źródłem arsenowo-żelazowym z dwa tysiące szesnastego roku. I co ciekawe, woda z tego źródełka wypływa właśnie tutaj. Źródło arsenowo-żelazowe tysiąc dziewięćset siedem dwa tysiące szesnaście i okazuje się, że woda ta nadaje się jak najbardziej do picia. Przynajmniej tak przy naszej wizycie powiedział nam przewodnik. I od razu po wejściu mamy osadę średniowieczną, osadę górniczą, którą możecie zwiedzić wraz ze swoimi dziećmi. Jest to fajna atrakcja dodatkowa dla dzieci, dla młodzieży po zwiedzaniu kopalni. Będą mogli się tutaj zapoznać z machinami, jakie były niegdyś używane do wydobycia. No i też pobawić się własnoręcznie takimi maszynami. Jest to atrakcja interaktywna. Kopalnię w Złotym Stoku mamy już za sobą, także ruszamy teraz jeszcze zobaczyć, jak wygląda rynek miejski w Złotym Stoku. Zobaczymy, czy jest tam jakaś fajna atrakcja, może kupimy sobie jakiś magnesik na pamiątkę i ruszamy już do samochodu zrobić sobie króciutkie podsumowanie dzisiejszej wycieczki, bo w nogach już dwadzieścia pięć kilometrów.
I don't wanna tie you up now. I don't wanna do the thing. I don't wanna have you, baby. I just wanna have a fling. I wanna go down, stay, kissing your feet, and you make me crazy. Yeah. Tell me what you wanna do. Give me everything you got.
No i kochani, mamy to. Mamy już koniec wycieczki. Jestem już z powrotem na skalisku w Złotym Stoku przy kopalni Złota. Pora zatem na króciutkie podsumowanie dzisiejszego marszu. A za nami dzisiaj dwadzieścia pięć kilometrów wędrówki. Zdobyliśmy Jawornik Wielki, zdobyliśmy Borówkową Górę w Górach Złotych Czeskich. Także dajcie koniecznie znać w komentarzu, które miejsca na dzisiejszej trasie podobały Wam się najbardziej. A ja dziękuję Wam, że byliście dzisiaj ze mną i zapraszam Was na kolejną wycieczkę. Cześć, do zobaczenia na szlaku.
Hey, right before I go, that's the time that I'm gonna show all them crazy things that I'm gonna do to you, baby.